Siema, siemanko, z tej strony Puzonik, witam was w kolejnym odcinku z Robloxa!
Halo!
Siema, siema!
Dzisiaj Fashion Famous z Juniorem i z Gilathissem gramy, będziemy pięknymi księżniczkami jak nigdy, po prostu żadna nam nie podskoczy. Ta, aż tak chłopaki, słuchajcie, no dzisiaj.
No dobrze, niech ci będzie.
Ja już raz wygrałem. Ja już raz wygrałem, może się tak samo przebiorę.
O, Creeper. Oh man.
Gdzie jest Creeper? O, jest i Creeper, oh man.
Ale was ścięła.
Okej, dobra, dawaj.
O, ho, ho, kategoria jaka!
<laughs>
Dobra, lecimy.
O nie!
Kategoria to not much clothes. O kurde, dobra chłopaki, to musimy się jakoś ładnie przebrać.
Czy...
Słuchajcie, not much, więc.
O, dobra. Nie, pamiętajcie, że to nie za dużo ubrań, więc
No dobra.
jednak no, obowiązują pewne zasady, nie?
No.
Tak. Ja się przebiorę
Co to było?
Bang, bang.
za jakąś austriacką
Trzeba się skromnie ubrać.
panią.
Spokojnie.
<laughs> Mam pomysł, ale nie wiem, czy to wyjdzie.
Dobra.
<laughs> Idę tutaj kulturalnie.
A tutaj...
Dobra, ja tutaj lecę standardowym schematem, czyli jestem
Standardowo.
Ile tutaj w ogóle czasu mamy na to?
najpiękniejszy.
Na górze masz czas.
207 sekund jeszcze.
Jak ja się przebiorę za chwileczkę, fajnie.
O. <laughs> Jest idealna czapka. Jest bardziej idealna niż myślałem. <laughs>
Coś.
<laughs>
Holy shit. Jest bardziej idealna niż myślałem, bez kitu. Nie, nie, to tak to nie może być, tak, nie. O, proszę.
Not much clothes. Zrozumiałe, zrozumiałe.
OMG.
<laughs> Junior nie wie, co tu się dzieje. To jest jego pierwszy raz, słuchajcie. Tak naprawdę.
W ubierankach.
W tego typu grze.
Pierwszy raz w życiu się ubiera.
Ja tutaj potrafię się dobrze ubrać, na spokojnie.
Dobra, czekajcie, czekajcie, panowie.
O, to... Oh my god! Sorry, że tak krzyknąłem, ale to jest to, co ja potrzebuję. Bo jaka jest tematyka?
Aż tak?
Tematyka bardzo mało ciuchów, tak?
<laughs> No.
Tak.
<laughs> Tak trochę mało.
Nie, nie chcę tego!
<laughs> Nie, nie chcę tego.
Nie, nie chcę.
<laughs> Jakbyś chciał coś zdjąć, to na lewo klikasz sobie Remove Clothing.
<laughs>
Taką czapeczkę z X-em. Nie możesz sobie zdjąć coś, jeśli byś bardzo chciał.
Nie, nie.
No, jeśli byś bardzo chciał coś zdjąć, to zdejmuj.
Ale nie musisz nic ściągać. Pamiętaj. Możesz być tak, jak jest.
O, dobra.
Co by tu jeszcze wziąć?
O. O. O, o.
Na razie wyglądam dziwnie dosyć, ale w sumie może tak być.
Jak bardzo dziwnie.
Jak gwiazda porno. <laughs>
<laughs>
O, jest, dobra.
I chyba tak zostanę.
Jest.
O Boże.
Dobra.
<laughs>
Oh my god!
Co się stało, Junior?
Dobra. Jestem ubrany. Jestem ubrany, dobra.
Jeszcze 40 sekund mamy.
Jest. A co, wcześniej byłeś rozebrany? W sensie rozebrany to też nie jest zbyt dużo ciuchów.
No.
O nie, widzę już, jak ktoś się ubrał normalnie.
Czekaj.
O nie, ale ktoś zepsuł. O nie.
O Boże, jak ja wyglądam. Ja pierniczę.
Jak można tak zepsuć?
Tak? Nie widziałeś jeszcze mnie.
Dobra, zobaczymy, kowboje, moje seksiaki, kto wygra. Ja czuję, że moja laseczka.
Zobaczymy, zobaczymy.
Czekajcie, czekajcie, bo nie ma tutaj jakichś...
Ja mam tylko 3 rzeczy założone.
O nie, koniec? Już koniec?
Ja mam...
Time's up!
Tak, już koniec czasu, no.
Dobra.
Dobra, zobaczmy, kto jest zwycięzcą.
Słyszysz, panie Puzon? Ja mam tylko 3 rzeczy założone.
Słucham.
3.
Ja tak samo.
Koniec. 3?
Tak.
O
Ja też.
Znaczy, na sobie, jako ubrania, mam jeszcze mniej.
kurde. Nie, nie. Ja mam ubranie jako czapkę, jako twarz i jako ubiór. I to jest tyle. To są 3 rzeczy. O,
O, pierwszy
Dobra, kto pierwszy wychodzi?
przytulasek.
przytlasek. No jak on to robi? <laughs> Nie, nie pasuje, nie pasuje. Niestety, przytlasku dostajesz jedynkę.
No niestety. Wykorzystał elementy Robloxa. Powinien zrobić z siebie ludzika i dopiero się robić. O, tak to powinno wyglądać.
Właśnie.
Pan Przytulasek się nie postarał. Założył tylko królicze uszy. O, teraz ja!
O, Krystian.
Proszę bardzo.
O Boże!
Patrzcie, jaki jestem piękny. Patrzcie.
O Boże święty.
O!
<laughs> Dobra, czwóreczka wlatuje.
<laughs> Cieszę się tak bardzo, patrzcie. Uuu! <laughs>
No, zobaczmy dalej, panowie.
Ja mam tylko czapeczkę i skromne ubranko. <laughs>
Lore, lore.
No właśnie, chciałem powiedzieć, że on się ubrał normalnie. <laughs> On chyba w ogóle nie zajarzył, o co
Oj.
Nawet nie daję
chodzi.
Oj, <laughs> no nie zajarzył, o co chodzi, no.
oceny, nawet nie daję oceny.
Takie, a ubiorę się normalnie. Takie, okej.
No.
<laughs>
No słabiutko, o serduszko
<laughs>
To tu kolejny.
jeszcze wysłał.
Skillek.
Skillek. Co tam Skillek?
Uwaga.
No Boże!
No Jezu. No kolejna pokraka, Jezu, no.
<laughs> Nie daję ocenki, nie. To był temat z małą ilością ubranek, także...
Nie, nie, nie. To tak. To jest wykorzystywanie już swojej postaci z Robloxu. Nie, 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 nie.
Tak być nie może.
Kiedy ja będę?
Nie, nie, nie.
Kiedy ja będę?
O, juniorski!
O, jest i pan Juniorski. O, to dokładnie...
Ale ale łapą wywija, pa!
Daję piąteczkę, to jest dokładnie temat, który trzeba wziąć.
Węgorza robi. <laughs>
A jaka mina, jaka kawaii.
Tak, proszę bardzo. On wygrał, on ma jedną rzecz założoną.
Proszę bardzo.
<laughs> Co pan Pysi założył?
Hej, chłopcy!
O!
<laughs>
<laughs> Pa, nie mam majteczek!
Ty chyba gaci zapomniałeś.
No właśnie!
<laughs>
Uhu.
Nie, ty to masz więcej rzeczy niż 3 założone.
O!
Halo, ty oszuscie.
Tak się kręci, patrz, patrz, patrz to.
Tak,
I ta
Pana
kręci się.
torebeczka.
moją głowę! A nie, nie da rady już.
<laughs> Go wywaliło z powrotem.
<laughs> Mogę się powiedzieć jeszcze.
<laughs>
Co to jest?
O, ta też chyba nie zajarzyła, o co chodzi.
Ale jaka dowolona, jaka baba, kurde, taka co...
Taka Helena to sprzedaje w mięsnym.
Tak, Helena, no.
<laughs> Taka Helena.
Za Helenę daję dwójkę.
No.
Uwaga. Czy ktoś jeszcze?
Helena z niej niezła wyszła. O, jak wywaliło.
Jeszcze ktoś, tak.
Kochani, o!
O, tu też bardzo dużo ubrań.
O, to też dobrze, no.
Ale taki trochę zombie bym powiedział.
No.
A jeśli nie był czarny?
<laughs> A jeśli nie był czarny.
Dlaczego on płacze?
Dajcie mi spokój.
Ale dlaczego on płacze?
No bo jest smutny, bo nie może, bo nie stać go na więcej ubrań.
A.
Uwaga, chyba koniec.
Kto?
Koniec.
Tak, koniec. Kto wygrał?
Koniec.
Ciekawe, jak to wygra.
Juniorski. Juniorski, coś
Junior, coś
Nie, na pewno nie.
czuję.
czuję.
Coś czuję juniorskie.
No tak!
Juniorski, proszę bardzo.
No Boże, Junior!
<laughs>
<laughs> Jesteś zbyt dużą konkurencją.
Jesteś zbyt piękny.
No ja drugie miejsce mam.
Ładnie, ale to nie są trzy ubrania, ty kłamczuchu, to jest 5 rzeczy.
<laughs>
O, ja byłem czwarty, miałem punkt mniej od Kronima.
Junior 31 gwiazdek?
<laughs>
Masakra, nie?
Co?
Widziałeś, jak ładnie?
What the fuck? Dobra, widzimy się w kolejnym i zobaczymy, kto teraz będzie fashion icon.
You like me that way.
Co znaczy? Przetłumaczył ktoś dokładnie?
Lubisz mnie w ten sposób?
No.
A, dobra, dzięki. No to taki temat, słuchajcie.
To jest taka abstrakcja trochę.
Abstrakcja, mówisz?
W sensie, co sobie wymyślisz w sumie, nie?
O tak, o tak!
No.
To jest to, co Mateusze lubią najbardziej.
A! Tak?
Tylko mogę polecieć w każdą stronę. Idę na VIP-a. Idę na pokój VIP-owy.
<laughs> Oh my god, co to jest?
<laughs> To nie to...
Oh my god. Dobra, muszę tylko znaleźć do tego dobry fit. <laughs> I będzie dobrze. Muszę coś do tego dobrego dopasować.
Ja powiem wam, że tryhard totalny wleciał.
Aż tak? O kurde.
Ja jestem profesjonalistą w swoim zawodzie.
Fachu?
<laughs> Ja nie wytrzymam, nie?
Dobra, wyglądam jak debil. <laughs> Totalny debil, ale mi się to tak podoba. Tak się będę ubierał teraz na ulicę. Jak będziemy gdzieś chcieli się, wiecie, chłopaki, spotkać, to ja tak przychodzę. Zobaczycie.
Dobra, dobra, nie ma problemu. <laughs>
Krystianku, co tam się dzieje?
Co tam się dzieje?
Krystianku!
What the fuck? Ja nie wierzę w to, co się tu dzieje.
Co ty tam robisz, mordo?
<laughs>
Chyba zostałem tak.
What the...
Co ty robisz?
Umieram.
Jak się tam cieszy.
<laughs> Oficjalnie umieram.
Krystian eksploduje po prostu, eksploduje.
Jeszcze minę muszę zmienić.
Nie, 40 sekund zostało, halo!
No, jak ten czas leci, ja się tak skupiłem.
No, ja muszę jeszcze minę zmienić, no.
Jak nigdy w życiu.
Gdzie ten czas poleciał, halo?
Dobra, 30 sekund, fuck, fuck, fuck!
Fuck, fuck, fuck! Jezu!
OMG, jak ja wyglądam, nie?
<laughs> Mnie jeszcze nie widziałeś.
O.
Szybko, nie! <laughs> Potrzebuję jednej rzeczy potrzebuję, come on!
Szybko, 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 coś fajnego! Dobra, mam! Jest. Jezu.
O, koniec czasu!
Nie, ja nie znajdę tego, co bym chciał. O nie. No trudno.
Jest super, dobra. Paris, patrzcie, Francja.
<laughs> Ja zrobiłem taki miszmasz.
Zobaczymy, kto wygra, słuchajcie. Zobaczymy.
<laughs> O Boże. O, witamy jury, już się gdzieś widzieliśmy kiedyś.
Ale dlaczego to na środku nie ma głowy?
Po co? O!
Chronim. Keonim idzie.
O kurde, bogaty. Co on tam ma napisane? Troll?
Troll.
No taki mały trolek bym powiedział, taki...
No taka trójeczka, max.
No nie wiem, wygląda bardzo podobnie do poprzedniego ubioru, więc...
No, trójeczka.
Tak optymalnie bym powiedział. <laughs> Ktoś zablokował.
<laughs> Dlaczego on wszedł? O, idzie, idzie, patrzcie, patrzcie.
Dobra, witam serdecznie, panowie!
O Jezu.
O Jezus, ale parada miłości.
<laughs> Pan jednorożec. Ty, ale co z tymi okularami ci się dzieje?
Parada miłości, normalnie.
<laughs>
Normalnie piąteczka, nie? Leci piąteczka ode mnie.
Głowa mi się obraca!
Alfonso.
Alfonso,
O, o.
O, juniorski
to mój nick. Co z tobą jest nie tak?
Co ty? <laughs>
5! Jaki ty jesteś piękny!
Jesteś panem syrenką, czy panią syrenką?
Jesteś zajęty?
<laughs>
I'm beauty!
<laughs> Pac-Man teraz idzie, patrzcie co. Okej.
Jedyneczka. Niestety, to nie jest... Ale w sumie nie dwójeczka, bo ma takie brzydkie włosy.
No dobra, niech będzie dwójeczka, bo mi się też akurat chce.
<laughs>
<laughs> You are perfect bitch, co? Matylda Dusia, co? Okej.
Co to jest? A, to tutaj nie oceniamy.
No tak ciężko stwierdzić, co to.
No piąteczka, bardzo ładnie, mi się podoba.
Tak?
Mhm.
O kurde. Szukasz dziewczyny w Robloxie?
O, ho, ho, mój typ!
<laughs>
O kurde, no.
O kurde. Ja nie lubię cię.
Quasimodo.
Nie lubię cię w ten sposób, sorry.
Dobra, trójeczka.
Ale piękni.
Ja daję czwórkę, bo nawet nie ma ciała w połowie. To mi się podoba.
No to zmieniam na czwóreczkę, no.
O, teraz ja jestem, halo.
Gilathiss idzie, patrzcie teraz to. O Boże, co on ma...
O, ale jesteś piękna!
Oh my god.
<laughs>
A <laughs> piąteczka od razu idzie.
Piąteczka. Czemu twoja kaczka ma włosy?
Nie pytaj.
Jak tyś to zrobił?
To nie są jej włosy.
Co?
<laughs>
<laughs>
Co? Jaki perfect look!
O Boże.
A co ta panda tu robi?
A, tutaj jedynka widzę standardowa.
Halo? Kto to w ogóle jest? Ale nie wiem.
Jakiś ziomek.
<laughs> Jakiś ziom, to jest Hatsune Miku <laughs> na sterydach.
<laughs> Czwóreczka.
<laughs> Hatsune Miku na sterydach, tak.
<laughs> O, koniec!
Co?
Już koniec?
Już? To uwaga, kto wygrał?
No już koniec.
Dobra, ciekawe kto teraz wygrał.
No zgadnijmy, czy to Junior?
Okej, kto? Uwaga. Juniorski. Nie!
Nie!
Yeah! Krystian!
<laughs> Ja mam perfect look.
Patrzcie, co z moimi okularami się dzieje! Matko Bosko!
<laughs> Zepsułeś się.
Nie ruszają się.
O Jezu.
<laughs> To jak gimbal.
O kurde.
36 punktów, co?
Co? Ile?
<laughs>
A ja tylko 19. A Keonim 15.
Ile?
Ile?
Keonim 15, no.
Dobra, także dziękujemy bardzo za nasz pokaz mody. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. I widzimy się w następnym. Pa, pa!
Pa, pa.
Ciao!